A cóż to S C P z kamerką? Hej wszystkim, z tej strony Angel Wings, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry S C P The Endurance. I tak jak widzicie, nagrywam tą grę z kamerką, bo nie mogłam się powstrzymać, bo wiem, że ta gra, ta gra nadaje się do nagrywania z kamerką. A że teraz mam fazę na nagrywanie, pomimo faktu, że mam zapierdziel, jeżeli chodzi o moje warunki studyjne. Zatem nie przedłużając, zacznijmy. I po tym razem postaramy się więcej, um, postaram się przejść jakby dwie noce. Zależy, czy mi się uda. Zależy, czy, e, czy mi się uda. Więc tak, jeżeli przepraszam bardzo za moją, mój twa, moją facjatę, ale się nie malowałam. Przepraszam za moje włosy, ale mam takie. Więc tak, możecie sobie zobaczyć, jak ja wyglądam. Bo to pierwszy filmik z kamerką. Więc liczę na miłe komentarze, odzew i tak dalej. Więc dobra, nie przedłużając, zacznijmy, bo nie mam czasu. Zacznijmy. No druga, ja pobrałam aktualizację, więc mam nadzieję, że już tym razem się uda, bo śledziłam gameplay, tam, tam nakładał aktualizację i, i tak dalej, więc zacznijmy. Zaczyna. No druga. Jezu Boże święty Panie. E, czy ja coś... Czy ja ustawiam... Dobra, później na drugiej turze nagrania to zrobię. Dobra, zaczynamy. Ehm, kurde, komputer tu trzeba uru... A, dobra, uruchomić komputer trzeba. Dobra. O Boże. Mam wrażenie, że te hasło naprawdę pisał Eleven. <laughs> Dobra, jeden W... Boże, W, jeden H, W, e, gwiazdka, hashtag. Uprawnienia. Super. E, dobra, Z. O, co, co to jest? No już nie dajecie mi żyć. Błagam. O Jezu, przecież co tutaj mamy? Ja pierdzielę. Czekaj, to nie jest ten płaczący anioł? Ja pierdolę. Jezu, nie, nie, mam na niego patrzeć. Okej. Co to jest? Ja pitole. Stój tu. Okej. Okay. Jezu, ja o miśku. Dobra, nie ma miśka. Czekaj, gdzie jest taka... Nie. Uff, dobra, jest. Przepraszam. Przepraszam, że będę tu... Tutaj, że będę tutaj się drzeć, ale Jezu. A! sto sześć. Git gat.
A! sto sześć! Jak? Zapomniałam zamknąć ryj, ale kiedy się pojawił? Nie no, zajebiście, ale coś ty kurda stworzył. Nie, czemu ja chciałam... Dobra. E, dobra, hasło. H cztery F X. Nie, dwa X, tylko T. E, misiek. Nie ma tutaj nikogo. E, czekaj, czy kamienna statua tu jest? Kamienna statua tu jest. W ogóle... Czemu ta kamienna statua tak dziwnie wygląda? Wygląda, jakby była po przejściach. Jezu, nie shifta włączaj, Angel. Schowaj się tu, gnoju. Misiek, spierdzielaj. Ty tu siedź. Siedź. Gdzie ten... Gdzie on polazł? Okej. Siedź. Siedź. Siedź, mówię. X to jest... A, X to wyłączam. Jezu, co ja pierdolęłam? Włącz to! Co ja gadam? Aha, dobra. Ja wyłączyłam system, dobra. Co? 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 A! A! osiem sześć zero? To jest bezpieczne? Proszę bardzo, to się kwalifikuje jako bezpieczne? To jest misiek, wiem o tym miśku. Tego nie wiem. Naprawdę, ten kto edytował te pliki, nie wiem, to, to jest bezpieczne? To coś jest bezpieczne? Należy do klasy bezpieczne? <clears throat> Jezu, nie powinnam się drzeć, bo zaraz mi gardło wysiądzie. Jezu, nie piszcie mi! Storze! Jezu, nie piszcie mi! Storze! Nie piszcie mi, błagam, ja tu przechodzę padakę! Jezu, gdzie ta statua?
A! Siedź tu! Spierdala statua. Siedź tu. Okej. Dobra, myślę, że już to łapię. Żeby nie było, ja gram na touchpadzie, więc mam gorsze utrudnienie, bo nie mam myszki. Tak, nie mam myszki. Zajebiście, dziękuję. X to... E, stój tu! A! Misiek, wypierdalaj! Poszedł sto sześć. Kot? Mam cię na oku. Mam cię na oku. Gdzie ta statua? Boże, ja zapominam o statule! Zapominam o statule! Kocie? Dobra, siedź tu. Trzecia. Trzecia czy czterdzieści dziewięć procent? Nie jest kurwa dobrze. O Boże. Ty gnoju! O. Gdzie? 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 Wyszedł? Wyszedł. Dobra. Gdzie ta statua? Nie! Nie! O! Naprawdę nie ma jakiejś opcji blokować? Halo, Eleven! Jest trzecia, zaraz będzie czwarta. Pierdziele. No kto tu te wenty bier... Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on kurna jest? Gdzie on jest? Wait? Wait, what? Czy ja wylądowałam w Pocket Dimension? Co to znowu? Ej, znowu jakiś kolejny easter egg? Ej, znowu jakiś kolejny easter egg dorwałam? Teraz. Ja się mogę po tym ruszać! Aha.
Im wyżej wejdziesz, tym mocniej upadniesz. Dzięki! Wiesz? To wcale nie tak, że złapałam kolejnego easter egga. To już jest drugi easter egg. Pierdalaj, co tu jest? Wentylacja, tu jest biblioteka S C P, dobra, wentylacja. E, gość, pamiętam, że gość w tutorialu mówił, że można tą wentylację... Coś... Nie! Polazł? Polazł. Kot? No kto to wentylację? Kurwa, przeciąg jest! Kurwa, robicie przeciąg! Kurwa, ktoś tu robi przeciąg w tej placówce. Kot, pierdalaj. Wozło? Wozło. Nie! To polazło do wentów! Gdzie to? To polazło do wentów? Gdzie to jest? Są jeszcze wenty w tej placówce. Nie, to jest dobra. Da Każdą sekundą, gdy go nie obserwujesz, on wciąż się zbliża. No! No dzięki! Ameryki to nie odkryłeś, Eleven! Dobra. Dobra, najważniejsze. Włączamy. Jasne? Dobra. Głównie skupiamy się na tym. Co jakiś czas muszę patrzeć. Dobra. Trzeba gdzieś skupić tą statuę. Misiek tu jest. Dobra. sto sześć można nasłuchiwać. Więc tylko się patrzymy, tylko mamy jedną kamerę. Co jakiś czas świecimy. I patrzymy, czy kota nie ma. sto sześć można nasłuchiwać. No i unikamy wentu.
Dobra. Dobra, misiek posmerany. Dobra, sto, kamienna statua. No nie rób tego przeciągu! Dobrze, przynajmniej, że można zetką robić to. Dobra, polazło. Gdzie jest kamienna? Stój, gnoju! Dobra. Kto tu? No kto robi ten przeciąg w tej placówce? Halo, dyrektorze Maciejo! Proszę go pozwać! Gdzie on jest? Dobra. Okej, czekaj, czy miśka? Misiek? Dobra, misiek został posmerany. Okej, jest już druga. Zaraz będzie druga. Dobra, jest druga. E, dobra, gdzie on jest? Gdzie on polazł? Dobra. Co jest? Misiek! Pierdalaj. No nie. On musiał to zrobić. On musiał, kuźwa, to zrobić, tak? On musiał to zrobić, tak? On musiał zrobić ten sam głupi dowcip, który zrobił Scott w pierwszej części, tak? Jeszcze raz, na spokojnie. Dobra, taktyka taka sama, bo to działało, bo jak mówię, sto sześć można nasłuchiwać. Jedynie można, jedynie trzeba pamiętać o tym, że no, trzeba pamiętać o tym, że e, e, trzeba pamiętać o tym, że trzeba tego gnoja, czyli tą kamienną statuę, e, trzeba tą kamienną statuę, która już spierdoliła. Ja nie wiem, ona ma jakiś timeline totalny. E, Jezu, no przestań robić przeciąg w tej placówce. Misiek, wypierdalaj. Dobra, posmerałam cię. Dobra, posmerałam cię. No, jeszcze cię posmeram światełkiem. Ty siedź mi tu, ty tu stój! Jeszcze, do, no, siek, nie wiem ile razy muszę cię smerać tym światłem. Jest pierwsza, no to, to wcale nie jest nic dobrego. Myślałam, że już będzie piąta. E, no. Misiek! To spadaj! Robić przeciągi! Dobra, sto sześć.
Dobra, polazł? Gdzie on jest? Dobra. Misiek, tu stój. Stoisz? Okej. Jesteś, dobra. Dobra, Misiek polazł? Okej, polazł. Okej, to kamienna statua. Jezu, ze wszystkich S C P, jakie on mógł dać, jakie on mógł dać, to musiał naprawdę dać tę kamienną statuę? To musiał naprawdę dać tę kamienną statuę? No, gdzie on jest? Kicu! Dobra, myślę, że go tu utrzymamy. Dobra. Dobra, myślę, że ta taktyka może... Dobra, Misiek polazł? Dobra. No nie rób przeciągu, panie! Panie, panie! Panie Waldemarze! Dobra, Miśka nie ma. Kota nie ma. Dobra. Jest pięćdziesiąt trzy procent i zaraz będzie trzecia. Dobra, jeszcze sprawdzę, czy on jest. Dobra, jeszcze jest. Tutaj Miśka nie ma, Miśka nie ma, dobra. Dobra, jest sto sześć. Dobra, jest trzecia przy pięćdziesięciu procentach. Jesteśmy w domu. Jesteśmy w domu. Dobra, polazło. Misiek jest, dobra, posmyramy Miśka. Ty tu stój! Ty tu stój! Wszyscy mają stać. Wszyscy wywalać mają też. No wywalać i stać tak mają. Wszyscy wywalać. Dobra. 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 Stój tu. Stój tu, gnoju! Ja cię naprawdę mam już powoli dość. Ja już wolę mojego doktorka po mi na herbatkę pójść z moim... Gdzie on jest? Dobra, polas misiek. Dobra. Ja już wolę pójść na herbatkę z moim doktorkiem, a z moim doktorkiem Plagą, a nie... E, a nie być, a nie się bawić z tą kamienną statuą. Jezu święty, to naprawdę ta fundacja ma takie... Dobra, siedzi tu, siedzi tu. Misiek? Nie ma, miśka nie ma. Dobra, jest, nie ma. E, dobra, dobra, stój, stój tu, gnoju! Dobra. No, panie Waldemarze! Stój tu. sto sześć. Tylko, tylko. Gdzie on jest? Dobra, stój! Misiek, wypierdalaj! Jest czwarta, jest czwarta, mam dwadzieścia cztery procent. Eee! Gdzie on jest? Dobra, stój! Czekaj, jeszcze raz, dobra, jest.
Dobra, zaraz będzie piąta. sto sześć! Wypierdalaj, sika nie ma. Dobra, czy ono już tu? Dobra, siedź tu. Jest piąta, jest piąta, jesteśmy w domu. Jesteśmy w domu. Dobra, stoisz, stoisz. Misiek, misiek, dobra, trochę go posmeram. Dobra, jesteś, jesteś. Czekaj, misiek, misiek, dobra, troszeczkę go posmerałam. Kurde, za mocno go smerałam. E, ty, ty gnoju, stój. Szybko, szybko, szósta! Dobra. Dobra, misiek. Misiek, nie spierdol mi tego rana! Jezu. Panie Waldemarze! Misiek! Misiek! Szybko! No! Misiek! Poszedł, poszedł. pięćdziesiąt cztery, pięć. Come on! Come on! Jest! Jest! O kurda! O Boże! Nie sądziłam, że to się uda! Teraz pytanie, sprawdzić noc trzecią? Dobra, sprawdzę! Ale i tak będzie na następnym odcinku noc trzecia. Okej. Noc trzecia. Nie, nie chcę, żeby S C P tysiąc czterdzieści usiadł, usiadł na twoim komputerze. S C P tysiąc czterdzieści osiem? Kto to, kto to jest? Kto to jest S C P tysiąc czterdzieści osiem? Ja pa-, naprawdę przysięgam, że ja po tym nagraniu idę, oglądam Pilo. Oglądam wszystkie, albo czytam, czytam bibliotekę S C P. Dobra, noc trzecia. Co to jest? Czekaj, dobra, hasło uru. Aha, Boże, ja kompa zapomniałam. Co to? No nie, komputer! Hej, hej! No siema.
No nie! Nie mówcie mi, że komputerka będę musiała się... Zagrać z, z pewną grę? Ładuję gierkę. No nie mówcie mi, że ja jeszcze będę się z tym starym... Waldek! Nie mówcie mi, że ja będę się z tym komputerem jeszcze bawić! No nie mówcie mi, że nie dość, że muszę pilnować, żeby ta kamienna statua tu nie przylazła, to jeszcze muszę się bawić kółko i krzyżyk z komputerem! Kogoś chyba posrało. Kto tu łazi w tych wentach? Jeszcze misiek! O Jezu! Naprawdę? Co to było? I jeszcze sto sześć. Dobra, ze sto sześć mam taktykę, że go można nasłuchiwać, więc jest od... Jest, jest. No a ten misiek to co? Gdzie on jest? Jezu! Tu? Waldek! Co tu jest? Nie, no naprawdę, Eleven ciebie pogrzało, że ja będę musiała... Co to było? Zaraz, to nie był nieśmiałek? To nie był nieśmiałek? Zaraz, to nie był nieśmiałek? Eee, tu? Nie wiem, ja tu gram w kółko i krzyżyk. Gram w kółko i krzyżyk ze starym gratem, którego bym na śmietnik wydała albo sprzedała. I... Draf, no. Waldek. Kurna mać, moja taktyka się poszła jebać teraz. To... Ładnie, no to lecimy kolejno. Dobra, Jezu, czy ten komputer ma naprawdę takie I P opóźnienia? Co to było? Jezu święty. Dobra, jest tu. Jezu, dobra, ja mam chyba taktykę na tego nieśmiałka. Że... Nie! Misiek! Jeszcze sto sześć. Dobra, tu. Jezu, co mam z tym miśkiem zrobić? Gdzie on jest?
Gdzie?
Kill out. Wychodzę, żegnam, dziękuję se. Taka gra, dziękuję serdecznie. Ja wypierdalam, wypierdalam. Wypierdalam!
A, dobra. Dobra. Drugą noc mamy zaliczoną. Wiem, jak wygląda trzecia, mniej więcej udało nam się przejść. Zatem to tyle na dzisiejszy odcinek. Widzimy się w kolejnych odcinkach S C P The Endurens. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!